Cześć Wam, ja dzisiaj do fryzjera jadę, bo wyglądam już jak czarownica w tych prostych włosach. Muszę coś sobie zrobić. Już jestem po, jak widzicie, wycieniowane mam włosy. Super. I skrócone przede wszystkim moje spalone końcówki też już ścięte po słońcu. Spalone. Super. A zapłaciłam tylko 50 plus napiwek, więc 60 lir. Naprawdę bardzo tanio. I tu są tylko kobiety i niektóre są w chustach, więc tutaj mężczyznom nie można wejść. Jak widzicie, ja już jestem po fryzjerze. Jestem zadowolona. Powiem Wam, że naprawdę poprawiła mi humor kobitka. Dobrze mnie obcięła i stęskniłam się za Wami. Miałam nie nagrywać, ale mam chwilę czasu. <clears throat> Zaraz jedziemy do przyjaciela Ramazana, bo wylądował w szpitalu, ma operację, więc miał operację już, teraz już jest po operacji, więc jedziemy go odwiedzić na szybko. Powiem tylko Wam tak, szybko. Trochę się dzieje, dużo się dzieje, jeszcze więcej się będzie działo. W niedzielę będę miała gościa, to na pewno zobaczycie. Taka niespodzianka, kto to będzie, to niektórzy mogą się domyśleć, niektórzy pewnie nie. Ale to tak na szybko, jak widzicie, kurczę, przyzwyczaiłam się już do długich włosów i teraz mi trochę opadają, ale napiszcie mi w komentarzu, jak wyglądam, czy lepiej? Mi się wydaje, że trochę lepiej, bo już naprawdę wyglądałam jak czarownica. I powiem Wam, że naprawdę dużo zmian będzie, dużo, ale nie chcę jeszcze nic mówić, bo nie chcę zapeszać. Ale to będzie wszystko, wydaje mi się, że rozwiąże się wszystko już w przyszłym tygodniu, pod koniec przyszłego tygodnia. Na początku przyszłego tygodnia też na pewno będą filmiki, nie wiem czy czasami nie codziennie. Zobaczymy. Ale to już zobaczymy. No na razie mówię, na razie po prostu się stęskniłam, powiem Wam, za <laughs> nagrywaniem, za tym mówieniem do Was, aż po prostu Trochę tak dziwnie było, no kurczę, cały tydzień ponad nic nie nagrywałam i dzisiaj mówię, no nie, no chwilkę muszę chociaż coś wam powiedzieć, żeby się odezwać, że żyję, żyję i mam się dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Więc do następnego filmiku. Görüşürüz!